Mężczyznę stojącego od dłuższej chwili pod sklepem wyłapał strażnik obserwujący monitoring miejski. Mężczyzna zaczepiał przechodzących ludzi, głównie młodzież z pobliskiej szkoły. Zareagowano wówczas, kiedy po nieudanej próbie wyłudzenia pieniędzy zaczął gonić uciekających przed nim dwóch chłopców.
Udało się dzisiaj ująć mężczyznę młodego, który wymuszał pieniądze od młodzieży pobliskiej szkoły. Wiadomo, dzieci wychodzą na przerwę czasami kupić sobie jakąś kanapkę czy jakiś batonik. No i on, wykorzystując tą sytuację, próbował zabrać im te pieniądze.
Straż Miejska ukarała go mandatem i przekazała w ręce policji. Mężczyzna, jak się okazało, jest dobrze znany strażnikom.
Jest nam znany, dlatego wzbudził właśnie podejrzenie u obsługującego monitoring, że będzie próbował popełnić jakiś czyn karalny i zwrócono na niego uwagę i faktycznie za chwilę okazało się, że doszło do niebezpiecznej sytuacji.
Strażnicy apelują, by uczniowie reagowali na takie próby wyłudzenia pieniędzy i zgłaszali to dorosłym. Nawet jeśli prześladowca to kolega ze szkoły. Jeśli chcą wychodzić na przerwach do sklepiku, niech nie oddalają się sami, a jedynie w grupach.